Hej, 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 z tej strony Pikachu Gaming. W dzisiejszym odcinku zagramy se w Critical Ops. Zagramy w Critical Ops. Pikniemy rundę. Dwie rundy pikniemy i dwie rundy pikniemy i będzie dobrze. Zagrajmy może Deathmatch. Zagrajmy Deathmatch. Deathmatch. Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. Pod tym odcinkiem tak 4 łapki w górę i od razu się pojawia kolejny odcinek. Aha, dołączyliśmy do rundy, która się od razu skończyła. Dobra, nieważne. Idziemy do nexta. Next. Napiszcie w komentarzach, jakie gry mam nagrywać. Czy nie wiem, jakie tam Roblox, czy tam Brawl Stars. Brawl Stars w sumie nagrywam. Ale nie wiem, to napiszcie w komentarzach, co chcecie. I rozpoczyna się mecz. Chyba końcówka nawet meczu, ale dobra. Dobra. Ładnie rozwalony. Jest dobrze. Teraz trzeba go zabić, bo on może sprawiać kłopoty, choć nie. Dobra.
Coalition wins.
No i mówiłem, pod koniec rundy doszliśmy mega słabo. No dobra, no i wygraliśmy, ale no to tak niezbyt interesuje, bo tak z rundy nie rozegraliśmy nawet. Dobra. No, mnie to nie obchodzi. Idziemy do nexta. Idziemy do nexta, do kolejnej rundy. No, a zagrajmy ogień i stal. Zagrajmy ogień i stal, nowy tryb, który trwa tylko 27 dni. Raz w niego grałem i ma się granaty i taki miecz. Pierwszy raz w tej grze widzę taki miecz. A te granaty są mega dziwne. A, runda się rozpoczyna. Dobrze, że na samym początku rundy, bo tak pod koniec 20 sekund rundy to słabo. Dobra, rozpoczynamy rundę.
Kurde, od razu ginę. W sumie tutaj nie ma karabinów, to jak ja tak szybko zginąłem? Dobra. Kurde. Te granaty są dziwne, bo one w ogóle nie mają zasięgu wybuchowego, tylko trzeba trafić w niego. No i dobra, giniesz. Dobra, teraz. Kurde. I on jest dobry z granatu. Ja granatem taki średni. Nie no, fajny tryb. Kurde, nie goń mnie. Kurde. Chciałem go z granatu, bo tak średnio z miecza. Teraz robimy combo nóż. Dobra, ginie ładnie, ładnie. A na razie przegrywamy. A to może się w każdej chwili zmienić. Chyba go zabiłem. Nie jestem pewny, czy go zabiłem. Kurde, oberwałem. Maginie. Te granaty są naprawdę. Tutaj powinno się chyba tylko granatami. Ten tryb jest spoko, tylko nie widzę sensu, po co jest taki miecz, bo mogli dać taki zwykły nóż, to nie zmienia chyba w damage'u. A może się zmienia, może się mylę. Możecie mnie poprawić w komentarzu, jakby się mylę z tymi nożami, ale mi się wydaje, że te miecze tak naprawdę są bezużyteczne, jakby chodzi, no są użyteczne, ale mogli dać zwykłe noże. Dobra, giniesz. Dobra. Kurde. Nie no, ten jest lepszy z granatu. Ja jestem dobry. Jestem takim nożownikiem. Wiem, że dziwnie to brzmi nożownik. <laughs> Ogólnie tak dziwnie to brzmi. Nożownik. Ja nie mogę, nożownik. Ła, nożownik atakuje. Nie no, tryb spoko jest, ale tak brak, tak bym wolał, jakby się tak się, nie no, w sumie Stal i Ogień nazywa się, w sumie kojarzę taką nazwę Stal i Ogień.
Ale nie jest tak jakoś. Nie no, mapa jest mała, to jest fajne z tej mapy, bo jest mega mała. To taka jest taka mała i tak no, pasuje, że taka mała, bo jest taka duża mapa to na karabiny, a nie na noże i granaty. Tak to średnio. Kurde. Dobra, leży. Nie no, miał lepszą pozycję. Dobra. Leży. Miał coś takie. No to jest spoko tryb. Ale był lepszy. Takie eventowe, czy tam czasowe, nie wiem, czy on kiedyś był, bo ja pierwszy raz go widzę. Ale może był, możecie napisać w komentarzach, jak był kiedyś, bo ja pierwszy raz widzę ten tryb. Pierwszy raz, o. Jak on to przeżył? Dostał nóż i żyje. Dobra. Teraz rzucam byle gdzie granaty, żeby po prostu zabić. No i dobra, no niby porażka, no porażka, no by to by mieli, byli lepsi. Aha, tu po trzy są. Co to ten na pewno był ten dobry nożownik. <laughs> Jezu, nożownik jak to brzmi. Dobra, tu sobie wychodzimy do lobby. Właśnie, tu macie mój nick. Możecie mi dodawać, jak chcecie, popykamy coś. No to w tym odcinku to by było na tyle. Cześć.